Z tej strony Patryk. Siema wam, witam wam. Wiadomo co? Dzisiaj nagrywamy Robloxa.
A ty w ogóle to nagrywasz?
I patrzcie, jakie mam fury w Robloxie.
Oła.
Zazdroszczę tylko, ale lubię. Dobra, że bez żartów nagrywamy.
Wiem, co on nagrywał.
Ja Bugatti jeszcze nie mam, ale będę miał. Mam 500 tysięcy. Pokażę wam, widzowie, jak się kupuje samochód dzisiaj.
No i pokazać malo.
Może być to.
No więc widzowie, gramy.
Musimy to ten. No dobrze, nagrywam. Jakie chce się auto? Napiszcie w komentarzach, jakie chce się kolejne auto. Albo są włączone, nie wiem.
No więc widzowie.
Ja chcę McLarena wybiorę.
Chyba to przegramy, widzowie.
Zobaczcie. O, to chyba był coś. O, gonimy tamtego skurczybyka. Mamy coś skurczybyku. Mustanga ma, ja mam McLarena. Zobaczmy, jakie tu fury są. Oj, przewróciłem się na łeb. Mój pusty.
Strzelam na Putina!
Ile te Lambo? 450. Ile te?
Japan.
600. No, zgadłem. Idziemy. Bo tutaj są nieźle ciekawe auto. Urus. Ciekawy jestem. Ile Urus?
Myślałem, że ktoś inny wygrał.
216 tysięcy.
To...
Bo Adam tu się pyta, czy coś innego może będzie grał. No dobrze, pogram tu coś innego. Tylko najpierw Robloxa. Dobrze, pogramy się.
Ale dostał!
A jeszcze tutaj jest takie fura, że K.
Muszę to
Dobrze. Tutaj i
Dobra, dobra.
jedziemy.
Idź go! Tam mnie bijesz. Opychanie. Opychanie. Chodź tu, chamie. Dobra, chodź tu, kurde. Cię zaraz zabiję. Wkurzyłem się na niego. Chodź tu. Zabity. Easy win. No dobra, żartowałem. O kurde. Dwóch. Dwóch na jednego, na dwóch.
Idziemy pod wodą.
Chyba jeździ jeden. Lagi?
I kurczę. No wie, jest problem wyjechać stąd.
Wal w niego, nie tam.
Daj się łapkę w górę i suba, to wtedy może stąd wyjedziemy.
Nieważne.
Dobrze, żartujemy? Żartuję oczywiście.
Ja pierdolę.
Ale i tak daj się. Kurczę, widzicie? To trudno teraz stąd wyjechać. Czekaj, ja to zawrócę. I jadę prosto. 30 tylko na godzinę. No kurczę.
Ile? Tylko 200? Maksymalnie?
No.
30?
Nie, żartuję, nie 30.
Nie, bo on wiem, bo jesteś pod wodą. To słaby.
Już wyjechaliśmy.
Nie wiem. Poczekajcie.
Wreszcie. Widzowie, idziemy do City? Ciekawe. No chyba, że... No i znowu pod tą wodę. Ach.
Już pierdolę. No jest dobrze. Poczekajcie, nie gramy na razie w World of Tanks. Może pogramy w coś innego. Nie wiem, co by tu pograć. Nie, to nawet nie jest gra.
Widzowie, 126 na godzinę. No kurczę, to już dużo. Żartuję.
O, wiem, o co chodzi. Teraz będzie dobrze.
Ale tym przywaliłem go. Kurczę, tu się... Ty.
Pam, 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 pam. Crispo o ort o o w E S
Ciszej. Dobrze, widzowie. Tutaj wchodzimy do tego garażyku. Taniego chyba. Adama to chyba. Żartuję, nie.
Co jest? Ja nie mam takiego. Jakiego niby? Gdzie moja jest? Tak jak ja nie salonu nie mam całego. Bo nie gram tak dużo.
To mój garaż.
Swój garaż, Nie masz takich aut.
No. Dobra, żartuję. Widzowie, ale dałem się nabrać. On się dał nabrać XD.
Nie, nie dałem się zabrać.
Hahaha. Dobrze, lecimy na górę. Pokażę wam później swój garażyk, tylko zobaczmy ten. To jakieś są słabe uszy. Tutaj nawet nie ma aut, ale wejdę. Tu nie ma aut. To jest słaby garaż. On jest wykończony, ale słaby garaż XD. Dobrze, no ale to już to nie jest. Te fury ma jak bydle naklękało na
Kurde.
siki. Dobrze, już nieważne widzowie, co ja tam pogadałem. Jedziemy stąd. To jest głupie. Już 7 minut nagrywam, no proszę. O, jakieś tam bydle pojechało. No, skręcił? A, nieważne, jadę.
O, mam tą twoją grę i nie jest płatna.
O, no to zainstaluj. Jak chcesz.
Sorry, że ci przeszkadzam.
Właśnie w tą grę co Adam instaluje.
Nie chcę car parking odinstalować. Co by to instalować? To. Nie będę car parking, przecież to mam dobre auto. Allegro mi jest tak. Nie wiem.
Kurczę, widzowie, widzicie, Roblox jest taki...
Koń! Co? Co było jeszcze? To? Dobra, to na razie.
O. No już chcesz. No, widzowie. A film zbyt nie będzie tu, ale będzie fajny. O kurczę. Widzowie, dajcie lajka i łapkę w górę i może wyjedziemy stąd.
Oczekuję single car car crash. No co jeszcze? Dobra, odinstaluję te car parking czy nie?
Nie.
No ale inaczej tego nie zainstaluję.
To co innego. Nie odinstalowuj też parki, to szalałeś?
Kurde.
Czy spadłeś na to? Dobrze, widzowie, co innego teraz gramy, bo to gramy.
Dobra, w to nie będę. O, to sobie odinstaluję. Gry o piłkarzach, których prawie nie gram.
Ja już gram w to. Widzicie, widzowie? Ja gram w to, co Adam instaluje.
Zdaje mi się.
No i super. Widzicie?
Będę mógł sobie grać.
No, szkoda, że nie mam... A może w nowszej aktualizacji będzie multiplayer?
Ej, a ja tu mam takiego moda, a mam tutaj takiego, co ty masz?
Musisz nowe mnie. Musisz ciężko pracować, żeby mieć to.
Cadillaca?
No, stare.
Dobra, i tak mam to. Nie gadaj, że muszę się zalogować.
Ciekawy.
Nie, żartowałem.
Weźmy się Cadillaca. Aha, starego Cadillaca. Widzowie, ten samochód niech się pojedzie albo nie.
Ojej. Kurde.
No może zobacz, czy masz.
Nie mam Cadillaca.
No, może zobacz, może
Dobra. Widzisz?
Co?
Mam Cadillaca. Ej, ja jestem na tej samej mapie, nic nie zostawiałem.
O.
Nefkars. Ej, a tamten se pojechał. Ej, gonimy go! Gonimy cię.
Szkoda, że nie ma multiplayer, co nie?
Byśmy se pograli?
No i by się pozderzali. Ty byś czekał, gdy byś się włączył muzykę.
O, ja już skończyłem nagrywać. Cześć. Dobra, teraz nagrywam.
Dobrze, widzowie, przepraszam, na chwilę was ignorowałem, ale sorry. No bo zapomniałem, sorry widzowie.
Ej, siemano, z tej strony Adamix 520. Dziś gramy w BeamNG Drive, ale na telefon. Tak jakby to jest BeamNG Drive.
No właśnie, to jest BeamNG Drive na telefon. Zobaczcie, jakie to wypadki tu są. Ojojo. Ten, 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 ten.
Ej, Januszek! Januszek! Jestem prezesem!
Będzie nowy.
Ej, jestem prezesem. Alo, hamuję.
No, ten, ten, a jestem zwykłym człowiekiem i walę w prezesa Cadillaca. No i się widzowie, walę w prezesa Cadillaca. A gdzie ten Cadillac się znalazł? Jezu! Tutaj jesteś, głupi Cadillacu. Stój! Muszę włączyć. Cały jesteś? Nawet lusterka się nie połamać, szczęściarz. A sam ten...
Ej, ja jadę przez miasto Cadillaczkiem.
Nie, zaraz wyjdzie lusterka.
Ja myślałem, że 130 na godzinę prawie. Hamuj, Cadillaczku! Na szczęście mama!
Ehe.
Prawie się wypadek zrobił. Prawie był w poślizg.
<laughs> Mało brakowało. Widzi?
Tu nikogo nie ma. A tam jest ktoś?
Mało brakowało, widzowie.
No kurde, musiałem wyjechać. Słucham se muzyczki. O! Taksówkarz. O, mój kolega. Siema, siema. Możesz wsiadać? Nie, będzie wychodzić w gówno wsiadać. Nara. No to nara, nubku. Taki nawet auta nie ma.
Kurne, Cadillac mi się zepsuł, kurna.
Kurde, Cadillac mi się... Co jest? No nie mogę ty... Kurde, nie mogę ruszyć! No nie, nie mogę ruszyć, kurde.
Hej, a dobrze, że my tak na niby gramy. Ja się odwiedziłem, hej.
Hej. Kurde, nie mogę włączyć. Kurde, nie mogę jechać. Dobra, nie tutaj. Zawrotka.
Włączyłem się muzyczkę, łopa! Kurna bima. Papa!
Jedziemy Cadillaczkiem.
Kuma bima. A dobrze, że na... O nie! Oe! Ała, ała, zaraz wjadę w drzewo! Jeszcze wjechałem w drzewo. A Cadillaczek się praktycznie nie uszkodził. A Cadillaczek, ej, Cadillaczek cały!
Jedziemy. O kurde, ja walą jak. Ale pewnie wygląda. To jest! Ale on tyle nie walnął. On przodem walnął, a mi się zepsuło. Nieważne.
Kurna! Parkuję znów tym Cadillaciem, bo to się miejsca. Nic się nie stało. Tamten kocur w drzewo wjechał, ja za tym Cadillaciem.
Dobra, jedziemy. Ej, co jest?
A mój...
Coś mi się prawie chyba zepsuło. A nie, nic się nie zepsuło, idzie normalnie. No kurde, nie mogę jechać! Zepsuł mi się silnik, kurde!
Haha, ja jadę zepsutym Cadillaczkiem z tą lampką, a ten facet nie zauważył. Se pojechał.
Serio, ja też mam zbitą lampkę.
No też, a wewnątrz?
Dobra, jedziemy tym moim jebkiem fajnym.
No. I się widzowie.
Tak, widzicie widzowie, jakie to stare auto.
No. I pa.
I jaki... O, szkoda, że nie ma trąbienia. O kurde, wjechałem w znak, ale...
Pa, pa widzowie.